Tu Markos, witam wszystkich serdecznie. W filmiku, który będzie podsumowaniem pierwszego dnia wyzwania challenge'u. E, przypomnę, że zaczynam grę od nowa i w trzydzieści dni grania chcę zrobić poziom maksymalny, czyli sześćdziesiąty postaci w tej grze. Tak pokrótce będziemy grać w trzech rezerwatach. Tutaj Layton Lake, Silver Rage Peak i w rezerwacie afrykańskim. Co działo się pierwszego dnia? No przede wszystkim zależało na tym, żeby zrobić jak najwięcej e, punktów doświadczenia. Udało się zrobić siedemnaście tysięcy sześćset trzydzieści punktów X P. Oczywiście e, tam te cztery tysiące punktów przeszły z tego dnia zero, który był takim jakby wstępem do tego całego challenge'u. Mamy w tym momencie poziom dwunasty. Z kasą też nieźle, trzydzieści cztery tysiące, już się nie przejmujemy za bardzo, tym bardziej, że jak się okazało, kasa jest w ogóle niepotrzebna. W praktyce tak można powiedzieć. Jeśli chodzi o ekwipunek, kupiliśmy jedyną rzecz, która jest bardzo potrzebna, czyli lunetę cztery osiem. I w tym momencie jedynym zakupem, który jest jeszcze potrzebny, jest to sztucer kalibru trzysta. Na ten sztucer musimy jeszcze trochę nazbierać. <clears throat> Do niego jest potrzebne dziewięćset chyba punktów, tak jak tutaj. O nie. E, tu jest sześć tysięcy punktów, tak jest potrzebne. Mamy w tej chwili dwa tysiące czterysta. Ten, czyli jeszcze trochę trzeba dozbierać. Jak chodzi o finansowo, to też mamy prawie połowę. No, także jest to jedyna nasza rzecz, której bardzo potrzebujemy. Co się wydarzyło tego pierwszego dnia? Pierwszego dnia graliśmy w rezerwacie tutaj Layton Lake, jednak na kilka chwil weszliśmy do rezerwatu w Górach Skalistych, żeby tam zrobić parę tych pierwszych misji i się rozejrzeć mniej więcej, jak to wygląda. No i udało się tam zaliczyć pierwszy diament.
Na końcu tego krótkiego filmiku zostawię w rogu górnym lewym linka do tego filmiku, gdzie będzie można zobaczyć, jak ten diament został upolowany. No, tak ogólnie y, największe osiągnięcia tego pierwszego dnia to diament oczywiście, ale chyba największym osiągnięciem jest właśnie udało się tutaj przejść aż y, do tego domku, dlatego stąd y, zacząłem tą jakby relację. I analogicznie w drugą stronę, tu akurat doszedłem na live'ie. Będę się starał dziennie wieczorem między godziną powiedzmy dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią robić live'a, na, na którym będę tak jakby kończył granie na ten dzień. Oczywiście zostają później jeszcze godziny ranne następnego dnia, bo ta doba gry trwa od godziny dwunastej w południe do godziny dwunastej w południe. Eee, tak. No jak widać te dwa punkty, tutaj również odblokowane całe jezioro Balmont. Byłem tu już nawet kilka razy na polowanku. Tak ogólnie pierwszy dzień wskazuje na to, że ten challenge, wyzwanie może się powieść. Krótko o tym, co dalej. Dzień drugi, jak będzie wyglądał dzień drugi tego wyzwania. Będziemy polować w dalszym ciągu tu w rezerwacie Layton Lake. Odwiedzimy rezerwat afrykański, również na krótko. I jeżeli będą zadowalające wyniki, jeżeli zrobimy wystarczającą ilość punktów, plan jest minimum na dzień drugi, żeby całkowita liczba punktów doświadczenia
No, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now.
wynosiła przynajmniej dwadzieścia, dwadzieścia siedem tysięcy. Taki jest taki plan jest na dzień dzisiejszy. To wtedy udamy się do rezerwatu Silver Ridge Peak, żeby go trochę porozjeżdżać. E, tutaj w rezerwacie Layton Lake nie będziemy używać quada, natomiast quada będziemy używać w tych rezerwatach, w którym są drogi asfaltowe.
Innym, innymi słowy, nie będziemy kładem jeździć po bezdrożach. Jeżeli w rezerwacie są drogi przystosowane do tego, żeby po nich jeździć, to wtedy będziemy używać kłada. No cóż, myślę, że w tym filmiku byłoby to już wszystko. Było to takie krótkie podsumowanie tego pierwszego dnia wyzwania. Normalnie bym tu wstawił filmik jeszcze z tymi najcie-, najciekawszymi wydarzeniami tego dnia. Jednak filmik z tym głównym wydarzeniem, czyli upolowaniem diamentu, wstawiłem już wczoraj, dlatego po prostu dam na końcu do niego linka. Także dziękuję bardzo, liczę na to, że będziecie kibicować temu wyzwaniu. No i zapraszam na następne moje filmiki. Dzięki jeszcze raz, Markos.